Obudź się, czas do szkoły.
Co?
Masz ubranie do szkoły?
Już? Już czas na piknik? Czas na piknik? No wreszcie. Trrr, trrr. Piknik, piknik, piknik. O, czas na piknik. Z czego to jest? Czy ktoś wie?
Ja wiem.
Ola wie, a wy piszcie w komentarzu.
A dzisiaj spotkaliśmy się tu nie po to, żeby Maciek śpiewał piosenki z dawnych programów telewizyjnych, ale po to, żeby Maciek wybrał dla mnie dresy.
Nie mów czego.
Dresy zostały przez Was wytypowane jako następne outfity, które ma Maciek mi dobrać. No więc tak, no, zbliża się pora jesienna.
Deszczowa, monsunowa.
Nie wiadomo, czy znowu nie zostaniemy pozamykani przymusowo w domach. Dresy to jest bardzo dobry outfit i na siedzenie w domu, i na powrót do szkoły zresztą, bo przecież w szkole w dresie też jest bardzo wygodnie, prawda?
W ogóle w dresie jest najwygodniej na świecie.
Tak. Dres jest super, siedzę sobie właśnie w dresie. A, i od razu uprzedzę, słuchajcie, od razu uprzedzę wasze pytania, bo zawsze jak mam tę bluzę na sobie, to pytacie, gdzie ja tę bluzę kupiłam.
Ja nie mam.
Ja sobie tę bluzę uszyłam sama.
Wow! Wow!
Więc nie kupicie jej. No,
Ty masz cebulę na skarpetkach?
tak, mam cebulę, o czekaj, mam cebulę na skarpetkach.
Prawdziwa cebula.
Tak. Dobrze, ja tutaj mam kategorie dla Maćka konkretne, w których on się ma obracać, wybierając zestawy dresowe. I to następujące tutaj są okazje. Randka w domu, telekonferencja, czyli to, tak, to ma być porządny dres, taki, żeby się go nie wstydzić przed swoim szefem.
Oh yeah! Dres na teleko...
Pijama party, na zakupy online, do ćwiczenia, czyli do ruchu też, i do nic nie robienia, bo to jest najlepszy dres do nic nie robienia. To moja ulubiona kategoria, także zaczynamy!
To są dresy?
Bo to nie są dresy.
Dobra, mam. Dobra, już wiem, co biorę. I co? Telekonferencja?
Aha.
O, ten będzie dobry. To będzie na nic nie robienie 100%.
Zamówione?
Zamówione.
No to teraz czekamy na przesyłkę
Dobra. Włączam stoper.
i zobaczymy, co z tego będzie. Cześć! Witamy Was w kolejnym odcinku z serii Maciek mi to kupił i kazał mi się w to ubrać.
Maciek mi to zrobił, to powinno...
Co gorsza.
Maciek mi to zrobił.
Słuchajcie, Wy wybraliście temat dzisiejszego odcinka. Miały być dresy. Wychodziliście z założenia, że po pierwsze jest back to school, Wiadomo, wszystkie dzieciaki chodzą w dresach do szkoły.
Ja mam pytanie, czy mówi się dres czy dresy na przykład?
Dres.
Ale na jeden.
No, to jest dres.
Ale, no tak, ale to tak samo jak spodnie. Spodnie to też jest liczba mnoga.
Nie, to jest dres, jeden dres.
No ja bym się kłócił.
Są dresy, jeden dres. Dobrze, tak jak mówiłam, no wracamy do szkoły, więc dresy. Wracamy również do gorszej aury pogodowej, tak, więc dresy. I mam nadzieję, że nie wracamy do bycia zamkniętym w domu, chociaż wtedy dresy również bardzo się przydają.
Dresy można nosić teraz wszędzie i to już można do restauracji pójść, nawet drogi Roberta De Niro w dresie.
Tak, to prawda. W każdym razie dzisiaj zrobiliśmy zamówienie z jednego sklepu dla ułatwienia. Znowu jest to Zalando, dlatego że tam po prostu najwięcej sklepów z dresami w jednym miejscu udało nam się znaleźć. A dzisiejszym sponsorem odcinka jest Tipli. A czym jest Tipli? Tipli to serwis oferujący najwyższy w Polsce cashback, czyli zwrot części pieniędzy za zakupy w internecie. Wystarczy, że wybierzesz dowolny sklep z oferty ponad 700 dostępnych sklepów w Tipli. Wejdziesz przez Tipli na stronę swojego ulubionego sklepu, a po złożonym zamówieniu otrzymasz od sprzedawcy informacje odnośnie Twojego zakupu. A za każdy zakup otrzymasz zwrot na swoje konto bankowe. A zwrot za zakupy wyliczany jest z ostatecznej kwoty zakupu, bez podatku VAT i kosztów dostawy. Czyli Maciek tutaj wchodzi sobie właśnie na stronę Zalando przez Tipli i co? I otrzymujemy zwrot pieniędzy za nasze dzisiejsze dresiarskie zakupy. A i od razu odsyłam Was, moi drodzy, do tego, żebyście przeczytali opis, ponieważ w opisie znajdziecie specjalnie wygenerowany link, dzięki któremu po rejestracji otrzymacie 15 zł zwrotu. Także zaglądajcie w opis.
Nie czytasz opisów, nie idę z tobą do łóżka.
Żeby Maćkowi nie było łatwo, dałam mu zadanie, słuchajcie, i miał wybrać dresy na konkretne okazje, na randkę w domu, telekonferencję, pijamy party, na zakupy online, do ćwiczenia i do nic nie robienia. To moja ulubiona kategoria, więc
Najlepsze jest to, że zamawialiśmy to z tydzień temu. Ja już nie pamiętam, które były do którego.
no to już jest twój problem. Otwieraj paczkę i pokaż, co tam zamówiłeś.
Tylko co? Ja nie pamiętam naprawdę, które były do czego. <laughs> Ola nienawidzi. Nienawidzi. Ten jest do ćwiczeń na bank. Sam bym taki nosił, szczerze mówiąc. Co nie? To jest telekonferencja. Ten będzie do ćwiczeń. Tak, to był na randkę na pewno. Dobra. Dobrze, to są zestawy, które przygotowałem. I na pierwszy ogień pójdzie zestaw z krótkimi spodenkami. Proszę bardzo. Na romantyczną, na randkę w domu.
Na romantyczną na randkę w domu, a bo Playboy? No dobra, dobra, to czekaj.
Mhm.
To idę się przebrać w takim razie.
Specjalnie wziąłem takie ubrania, żeby nie pasowały do siebie żadne, żeby Ola je zwróciła wszystkie, żebyśmy po prostu nie wydawali żadnych pieniędzy.
Randka w domu.
Oh yeah!
Na randkę. Trochę dużą bluzę mi kupiłeś.
No to, bo nie było mniejszego rozmiaru akurat.
Podobały mi się ramiona w miejsce tutaj, gdzie mam
<laughs> Bo tak masz, Ola tak ma naprawdę.
moje buły.
A pokaż ten, co po tym?
A i są jeszcze spodenki. To jest Missguided bluza i spodenki Puma. Jak tam zerknęłam, jedno i drugie jest z bawełny. 100%. To jest organic cotton, cotton, cotton.
Koton, koton, koton. Tak się zastanawiam, czy to rzeczywiście miało być na randkę, czy to nie miało być na pijama party.
No ja nie wiem, słuchaj.
Ale no dobra, no.
A co innego byłoby na randkę wtedy?
To.
No to chyba to bardziej.
To można zastępczo jakby.
Bo to tak bardziej jest jak pijama party z koleżankami.
No właśnie chciałem powiedzieć, że to w tej chwili tak mi się wydaje, że pijama party, ale się fafluni dosyć mocno, w sensie kulki się robią.
No, dużo jest kuleczek. No, słuchaj, to są tak bardzo nie moje kolory, że chyba się bardziej nie da.
To proszę bardzo, teraz w to się ubierzesz i zobaczymy, co będzie bardziej randkowe, co będzie bardziej pijama party.
Ale to już?
Przebierz się w to i wtedy ocenimy te dwa outfity naraz.
Aha, no dobra, to idę się przebrać. Pijama party.
Czy to dziewczyna z Warsaw Shore? Tak jest! To jest mała Ola!
Nie podoba mi się.
Nie podoba ci. Czemu?
Wolę dresy z Adidasa, te takie poliestrowe. Okropne są te nogawki takie.
Wyglądasz, jakbyś miała zaraz tańczyć w teledysku Britney Spears.
To ty, Maciek, kupowałeś pod swoje włosy, czy...
Ja bym w tym dobrze <laughs> wyglądał.
No to prawda. To jest w ogóle nie moja bajka. Ja jestem jednak team Adidas chyba.
A co to jest?
Nike. Nie miałam nigdy dresu Nike'a.
To Nike jest, tak?
Dziwne w ogóle, że tu nie ma kieszeni. Są spodnie tak, sportowe, patrz, ani z tyłu nie ma.
Nie ma kieszeni?
W ogóle czuję się w tym jak taka Vicky Polar. Tak 100%.
Yeah, but no, but yeah, but no. Moim zdaniem wyglądasz lepiej niż w tamtym.
No, ale chodzi ci o kolor sam.
No kolor i tak dalej, no. I te dresy też.
No znaczy mi się nie podoba po prostu rodzaj tej nogawki, że ona jest trochę za długa na mnie. Jakbym była wyższa, to by lepiej się układała. O, i gdyby ona była taka dotąd, nie? To byłoby git.
Se podwiń, podciągnij spodnie dotąd i będziesz miała. To jest bardziej na randkę, zdecydowanie. To jest randkowy.
Mateusz kręci głową, żebym nie robiła tak.
To jest randkowy outlook, outfit.
To idę. Outlook. To jest Outlook <laughs> na randkę.
Outlook Express. Dobrze.
Co następne?
Następne, proszę bardzo.
Do ćwiczeń teraz.
Mhm.
Widzisz, to wygląda jak to, co mam na sobie.
Tak?
<laughs> Tylko kolor inny.
Też to jest Nike?
Nie.
Nie, to Reebok jest.
Reebok. Nigdy nie miałam, słuchajcie, dresu ani z Reeboka, ani z Nike'a.
To proszę bardzo, do ćwiczeń.
Is this the Reebok or the Nike?
Or Adidas or the Kappa.
Do ćwiczenia.
I na co to jest?
To do ćwiczeń.
A, to jest do ćwiczeń.
Tak, to jest do ćwiczeń.
To jest bardzo spoko dres, niestety są mi spodnie dużo, dużo za duże.
To jest do ćwiczeń, jak jest...
I jakbym zrobiła dwa podskoki, to by mi zleciały.
Bo to jest, jak się jest większym po prostu w pasie, to on jest właśnie takim... Czy
Czy ja najpierw mam przybrać na wadze, żeby dres mi pasował, a potem zrzucać ten.
No No halo, chyba tak.
Ale w ogóle muszę powiedzieć, że strasznie mi się krój tego dresu podoba tak ogólnie.
No spoko jest.
I gdyby był tylko, spodnie były tam rozmiar mniejsze, bo ono tak rozmiar, no spokojnie.
Ja wziąłem najmniejszy chyba.
No to są eski, to są eski. Ja bym musiała mieć XS. No ja nie wiem, jak jest, mówię, nigdy nie miałam dresów z Reeboka, bardzo ciężko z rozmiarówką. W ogóle z rozmiarówkami sportowej odzieży jest strasznie dziwnie. W sensie każda marka, każdy ten duży brand ma bardzo swoją rozmiarówkę.
Ale to jest tak samo z butami. Każdy brand Nike mam zupełnie inny rozmiar niż...
Ale przecież mówię o tym.
Nie, ty mówisz o ubraniach, a nie o butach.
I o butach również. Mają bardzo swoją rozmiarówkę i te rozmiarówki się masakrycznie od siebie różnią. Spoko są te dresy.
Ja mam numer buta w Nike 40, a w Adidasie 50.
I bluza mi się podoba. Fajna jest ta bluza też. Taka, że ona jest tylko tutaj zapinana tak do połowy, jest kangurką.
Żeby móc karmić piersią podczas treningu.
Ładna. Ładna, nie wiem, jak wy sądzicie. Piszcie w komentarzach, co wam się z dzisiejszego odcinka najbardziej podoba. Mówiła Aleksandra Dąbrowska. <laughs>
Masz teraz to?
No.
To jest na nic nie robienie.
Co, bo chciała mi się nic nie robić.
Będziesz nic nie robić!
<laughs> Brzydkie.
Bierz to. Bierz to, musisz to ubrać.
No dobra, już. I do nic nie robienia.
Nadchodzi Ola, która będzie teraz nic nie robiła. Boom.
Bardzo zawiodłeś moje oczekiwania, moja słodka Urszulko.
Dlaczego? Wyglądasz na nic nie robienie w tej chwili.
Wyglądam, znaczy to jest, na nic nie robienie bym totalnie... Przede wszystkim tak nienawidzę takiego kroju bluzy, takiego luźnego.
A ja nie wiem, jaki to był krój bluzy.
Taki... Nie.
Ja myślałem, że będzie wyższe, w sensie, że będziesz trochę ci brzuch będzie wyższy.
No właśnie jest, to ani nie jest crop top, rękawy są takie wielgachne, to jest takie...
No ja chciałem po prostu skompletować, że czempion, że jesteś taki czempion w domu.
No to jest dres dla mnie taki do sprzątania.
No mówię, do nic nie robienia w domu. Sprzątanie to jest nic nie robienie, pamiętajcie, samo się sprząta, to nie mama.
I słuchajcie, w tym momencie musimy przerwać nagrywanie odcinka, ponieważ doszło do...
Dojdzie do rękoczynów zaraz.
Dojdzie do rękoczynów. Nie, po prostu tutaj bardzo fuj.
Dobrze, to proszę bardzo.
Nie podoba mi się.
To jest dres
Uuu, no co to jest dres?
na telekonferencję, żeby wyglądać profesjonalnie jak coach Los Angeles Lakers.
Podoba mnie się.
No mi się też podobał, to uważam, że to jest najładniejszy, który znalazłem, nie?
To jest Nike? I to jest mały rozmiar? Jezu, proszę, tak? XS, może będzie pasował.
A on był najdroższy, ja nie chcę, żebyś go brała.
Słuchajcie, nic nie szkodzi, dlatego że pamiętajcie o tym, że zakupy były robione przez Tipli i pomimo tego, że był najdroższy, to zwróci ci się za ten dres. Że wiesz, on będzie kosztował mniej. Szczegóły znajdziecie tam w opisie. No, a ja się idę przebrać. Telekonferencja.
Ała.
Telekonferencja.
Idziesz na telekonferencję, żeby powiedzieć, kogo wybrałaś do draftu NBA.
Słuchajcie, ten dres zasługiwał na inne buty, więc zamieniłam Adidasy na Nike, żeby nie łączyć tutaj tych dwóch firm. I powiem Ci, że to jest super dres.
No jest spoko, nie? Fajnie wygląda.
Jest ekstra.
Fajny ma boki ten dres, to przeplatający się ten żółty z fioletem.
Tak. Nie no, ten dres jest ekstra i w ogóle ma strasznie dużo takich różnych pierdół, wstawek tutaj.
Tu kieszonka na telefon.
To ma chyba bardzo duży telefon, to taki telefon stacjonarny.
Na iPada.
Ma tutaj jeszcze takie o kieszenie.
No to jest takie połączenie nowego dresu z takim starym dresem.
Tu. To są dresy z kreszu tak zwane. Ja w takim dresie chodziłam, jak byłam w trzeciej klasie podstawówki, czyli w takim wypasionym. I wszystkie dzieciaki na zielonej szkole miały właśnie takie same dresy i podobały się sobie te zdjęcia klasowe, bo wszyscy byli w takich dresach kolorowych.
Też miałem taki dres. Tylko różnokolorowych właśnie i to wyglądało jak taka sraka.
Tak, śmiesznie to wyglądało. Teraz dzieciaki kupują te dresy w lumpeksach i się jarają, że to jest takie ten vintage. No mi się ten dres bardzo podoba.
No i też go wybrałem, to była pierwsza rzecz, którą zauważyłem i stwierdziłem, że to będzie fajne, a nie na śmiesznie.
No. Ona super rozmiarówka, w sensie XS-ki są po prostu XS-kami i podoba mi się, że one są tak zgrabnie uszyte i pomimo tego, że są takimi luźnymi gaciorami, to dobrze wyglądają. No.
No i bardzo dobrze.
Super jest, nie oddam go.
O, Jezu, wiedziałem.
Nie oddam go. Tipli ci zwróci.
No to
<laughs> Będziesz miał cashback.
teraz masz na zakupy online.
Okej.
I nie wiem, czy...
To jest, przebrana jestem za niedźwiedzia w trakcie.
Nie wiem, czemu to mam, ale...
To jest ostatni nasz dres.
Jest jeszcze taka jedna wersja, takie coś, ale to już nie było kategoria, to po prostu wziąłem bonusowo.
I co to jest?
To jest na zakupy online, gdzie nikt nie widzi, jak wyglądasz i potrzebujesz nowych ubrań.
Co to jest w ogóle object? Jakie to jest grube! Wsadź tu rękę.
That's what she said.
Na zakupy online.
Idzie ona. <laughs>
Niedźwiedź.
Ej, to nie wygląda tak źle.
Znaczy spodnie są spoko.
No spodnie wziąłem dlatego, bo one mi się zobaczyłem, że są inne. Że są zupełnie inne niż wszystkie.
Tak, one wyglądają, jakby były takie ze skóry trochę.
Tak, ale no i ten niedźwiedź pasuje do tego.
Spodnie są spoko. Znaczy, ten niedźwiedź jest przede wszystkim bardzo gruby. Jeżeli szukacie czegoś bardzo, bardzo grubego, bo jesteście mega zmarzluchami, to jest to coś dla was, bo to jest jak kurtka.
To jest grubsze od jakiegoś polara.
No bo to wygląda jak polar, dlatego też to wziąłem, bo Ola nienawidzi polarów, więc...
Uważam, że polary to jest rzecz, która powinna zostać jakoś zakazana, w sensie wprowadzone mandaty za noszenie polarów.
I to, co Ola mówi, to jest zbyt duża polaryzacja.
Więc nie dla polarów, mogę taki ruch zrobić, nie dla polarów, nie dla polarów, nie dla polarów.
Jak powiedziałaś, nie dla Polaków? Co ty powiedziałaś?
Przepraszam, natomiast to nie jest mój kolor. Taki brązowy chyba.
Ja wiem.
Tak? Wydaje mi się, że nie pasuje on.
Znaczy, w ogóle mi generalnie nie pasuje, nie, jak to zobaczyłem, to nie pasował czarny z brązowym, ale teraz jak tak patrzę, to nie wygląda źle, no.
Zestawienie kolorystyczne. No, to jest takie normalne.
Jeszcze te trampki dzikie.
Natomiast no mi się wydaje, że po prostu to nie jest taki brąz, w którym ja wyglądam twarzowo. Więc dajcie znać, co sądzicie. Śmieszne to jest. Bardzo, bardzo ciepłe. Bardzo ciepłe.
No dobrze.
Spodnie spoko.
A teraz, moi drodzy, ostatnia stylizacja, która jest nienazwana. I ta stylizacja nie ma nazwy. I waszym zadaniem jest w komentarzu napisać nazwę dla tej stylizacji. Na co to jest stylizacja?
Antysocjalna.
To jest anti-social tutaj.
Strasznie nie rozumiem jakby tego zabiegu tutaj z tymi ostami. Nie. Brzydkie, strasznie brzydkie.
A spodnie?
A nie wiem w ogóle, co to jest za marka. Co to jest?
Ta to nie mam pojęcia.
Zerknij.
To jest Your Turn.
Co tam jest? Nie znam. A to jest Elize.
Elese, a nie Elize.
I nigdy też nie miałam żadnych ubrań tej marki.
No one są jak kappa. To są spodnie takie jak kappa ma. Takie wiksapolowe.
Takie trochę, że trochę mam siusiaka, a trochę mam taki brzuch tu niżej.
Szybkie.
Tak.
No powinnaś mieć jeszcze nerkę taką do tego tutaj, na dokumenty.
Ale spoko są te spodnie, w sensie są okej, no. Wy nazwijcie tę stylizację i przypominam Wam raz jeszcze, że sponsorem dzisiejszego odcinka było Tipli. Ja Wam Tipli bardzo serdecznie polecam do tego, żeby przez Tipli robić właśnie zakupy, bo wtedy macie cashback i Wy kupujecie, a te pieniądze Wam się zwracają. I pamiętajcie, że w opisie macie kod, gdzie po zalogowaniu dostajecie również 15 zł, takie dla Was dodatkowe od Tipli. Więc zerkajcie w opis. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję Ci bardzo za zakupy.
A powiedz, który ci się najbardziej podobał? No nie, no chyba ten. No to ja tak samo.
Ten dres wygrał dla mnie. Mateusz?
Tak, no zdecydowanie.
Tak. Wy? Wy tam, tam, tam.
A ja na końcu zatańczę.
Dajcie znać i do następnego odcinka. A, napiszcie, co chcielibyście zobaczyć znowu w takich zakupach, to my to chętnie dla Was ogarniemy.
Albo nie chętnie.
Chętnie.
Albo nie.
Puch. Słuchajcie, jeszcze taki śmieszny na koniec.
Że one po drugiej stronie mają taką wężową skórę i co prawda nie mają tutaj kieszeni, więc sugerowałoby to, że one nie są dwustronne, ale jakby sobie odciąć metki, to mogłyby być.
Nie są dwustronne. Czemu one mają taką podszewkę? Ta podszewka jest fajniejsza od tych spodni.
Ej, no ale mogłyby być. Mogłyby być takie, prawda?
No, mogłyby być spokojnie. Wyglądają jak takie spodnie, gdyby one były takie szersze tutaj i takie węższe, wąskie tu, a szerokie jeszcze tutaj, to tak wyglądali ci amerykańscy karatecy kiedyś. Ci, co uczyli karate, mieli takie spodnie.
Mhm. No w każdym razie zawsze możecie sobie założyć na drugą stronę, bo kto wam zabroni? Kto? Ja nie. To pa.
Ach, komu minister wciskasz kity?
Maciek śmierdzi kiełbasą strasznie i kiedy się rusza, to cały pokój wypełnia zapach kiełbasy.
Bo mam palce kiełbasiane w tej chwili.
Ale umyłaś, umyj palce.
Kiełbasy, one są umyte, tylko po prostu tak pachną.
Nie wierzę w to.
No ale to już się nie da, tego się nie da wyplenić.
Już nigdy nie będę.
Nigdy!
To ja już się nie dam dotknąć nigdy.